Ej, siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Gatner, ja was witam w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy sobie oczywiście w Dying Lighta i oczywiście co standardowo na samym starcie ze mną jest kamermenka.
Ja.
Pomachaj do kamerki ładnie. Widzicie ją, oczywiście kamerka jest elegancko zrobiona, także powinno wszystko działać, nie powinno być przegłosu. Także oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na TikToczka i na Instagrama, bo tam też wiecie wcześniej, co się dzieje, także tak?
Tak.
Mają wbijać?
Tak.
Nie mamy?
Zapraszam serdecznie.
<laughs> Zapraszam serdecznie. Dobra, także dawaj, kontynuuj.
Nie?
Be-, bez wydarzenia. I tak. Wszystko słyszysz normalnie ten?
No.
No ja na razie nie. <laughs> Dobra, to sobie ogólnie pominiemy. Aha, fajnie, dźwięku nie mam. Bo ta scenka była w poprzednim odcineczku, także mogę, może to, to sobie na spokojnie pominąć, a ja nie mam dźwięku. <laughs>
Ty to całe pominąłeś?
Tak. Także dobra, widzimy się za chwilę, bo muszę ten dźwięk ogarnąć. Okej, drodzy, to ja już witam po cięciu, teraz już wszystko słyszę i możemy grać. Dobra, ja wychodzę.
Nieźle. Gdzie jest kantyna? W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami Ewi. A, muszę tam pójść. Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
Okej, to jak dostać się do tunelu?
Specjalność. Gdzie ten tunel? Nie tak szybko, kowboju. Bez biomarkera nic nie zdziałasz. Jesteś zagrożeniem. A już wiesz, jak ludzie w Villedor reagują na zagrożenie.
Dobra, to pomożesz mi się dostać.
Możesz Wygląda na to, że dobrze znasz miasto. Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani ruchu. Skąd jesteś? Długo szedłeś? Dwa tysiące kilometrów. O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził? E, proste, nie dałem się ugryźć. Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Haran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratuje.
Andrzeju, gdzie ty tak szybko biegniesz?
Jak się dostaje biomarker?
Ty jesteś bardziej już do przodu niż ja.
Chyba że masz kontakty.
No.
Ja mam.
O, jak zwykle pierdyknęłam obok.
Hakon. Aiden. Miło cię poznać. Witaj.
Wkurza mnie to, że dialogi tak ucina.
No, ale mi też.
Nie wiem czemu. Dobra. To lecimy za Hakonem. Przytrzymaj tapa, by sprawdzić swój cel. Dobra, podążaj za Hakonem.
Kurde!
Poczekaj na mnie, jak tam dojdziesz do jakiegoś punktu następnego.
Hej, sprawny jesteś! Oddziały specjalne? Przez siedem lat. Nawet to mówiłem, ale mi przeszło. Za niesubordynację dostałem pierwszy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą. Ała! To się nazywa upadek. I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto.
Dobra, hop.
No, wstawaj!
No, nie wejdę tam.
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz. Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę. Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej. Jak się przeżyje, rzecz jasna. Łap!
Dobra, mamy drabinkę.
Nie przeżyć? Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś...
Okej.
Dlaczego mi pomagasz?
No, właśnie w tym samym momencie co ty.
Się pielgrzymem.
Mm.
Ale jeden uratował mi życie. Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany.
Zagajniki.
To utrudnia podróżowanie. No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
<laughs>
Zagajniki dachowe. W trakcie przemierzenia Villedory wypatruj zagajników. O, czyli fajne rzeczy idzie dostać standardowo.
A ja znalazłam kryształ.
Nice.
No, jakie choć pokażę ci, skoro ja jeszcze nie przeszukałam wszystkiego.
W takich miejscach sporo na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
Sam se idź.
Czekajcie, tu coś chyba było. Albo i nie. Tu jest jeszcze pióra. Dobra, tu jest rumianek, jakaś skrzyneczka. Potem tu
Co to?
No, żywicę mam i lawendę.
kryształy.
Tym jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcję. Przesądni. Czyli ty ich nie zbierasz? Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
Dobra, już lecę za nim. Jeszcze tu było. O. Dobra, to lecimy za nim. Ale szybki jebany.
No co nie?
Ma kondychę.
Ja, ja nie.
<laughs> Więcej pal to na pewno będziesz miała kondycję.
Ja nie palę.
Ty wapujesz, ja wiem.
No. Ja podtrzymuję tylko.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
O, budynek G R.
Stój! Czyli macie tu armię? Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują.
No i co?
Uważaj, to właśnie oni pilnują tunelu.
No, jesteśmy w tym samym momencie w sumie.
Mm.
Dobra, powiedzmy coś o nich więcej.
Dałam to samo.
Uważają się za naszych prawych obrońców. Tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać. A sprawnie im poszło. Tak, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Okej. To będę uważał, już dam.
Będę ostrożny. Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Hej, idziemy?
Hm.
Chciałeś...
Żeby zrobić wielkie bum? <laughs>
<laughs> Wielkie boom. Dobra, lec lecimy za nim.
No Boże, zaś bieganko.
No jak dziewięćdziesiąt procent tej gry.
Nie lubię biegać.
Dobra, ale ta wytrzymałość szybko spada. Dobra, hop.
No pewnie.
Co?
Porąbany kolega.
Oby obyło się bez niespodzianek. Ściemnia się. Zaraz będą się bu... Szybko. Otwieraj skrzynię.
Dobra, mamy skrzynkę.
Dostaniesz za to biomarker.
A, pusto.
Szlak. Chwila.
No już otwieram, no.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlag trafi. Dostanę biomarker? Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
Lepiej, żebyś nie wiedział, naukowca gierę. Dobra. Nie słabo go jeszcze znam, to lepiej, żebyś nie wiedział.
Szukam kogoś. Kogoś ważnego.
<laughs>
A to powinno mi pomóc. Ale skąd to masz? Lepiej, żebyś nie wiedział. Uwierz. Niech ci będzie.
O, już się budzą.
Nie.
Ja pierdolę, zaspaliśmy. Plan B.
Co, znowu się będziemy z nimi bić?
Będzie spieprzać, a nie się bić.
Oni mnie zjedzą pięć tysięcy razy.
<laughs>
Aiden! Jesteś tam? Jestem. Jest. Znajdźmy lampę U V. Bazar. Damy radę. Za mną, chodź.
Dobra, to lecimy na, za na bazar. Światło U V to symbol bezpieczeństwa nocą. No, czyli standardowo zarażeni od niego uciekają.
No i gdzie ta parówa pobiegła znowu?
Dawaj, dawaj, Aiden.
No biegnij!
Tam, w stronę światła.
Dobra.
Jeszcze trochę.
Dobra, mamy to.
Stój w świetle! Hakon! No dalej! Otwierać, już! Cholera, ile ich jest? Biomarkery. Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Biomarkery. Dalej, pomóż! Biomarkery, mówię. Masz. A on jest ze mną. Musi pokazać biomarker. Wpuść nas chociaż do Musi pokazać biomarker. Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
Mm. Tak nas wpuścił, że nas nie wpuścił.
Fiut. Prawda?
Mm.
Oho, fajnie.
Uhuhuhuhu.
Mhm, super.
Będzie ciekawie.
Jej.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu. Biegnij!
Dobra, lecimy.
Mhm. Biegnij. Jezu, to mi nie chce biec.
A mi biegnie.
Nie odwracaj się!
No nie odwracam się przecież. Po co po mnie krzyczysz?
Tam na górę, ja już go zdążyłem nawet wyprzedzić, nie?
Już blisko. Tam będzie bezpiecznie.
Oj, dobra, dobieg.
Kilian! Nie lubią cię. Zajmij ich! Kilian! Kurwa, Kilian! Otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał radą umysłu.
<laughs>
Ty chuju!
O, będziemy się tłuc.
Mm. Wy skurczysynki.
A łatwo z, łatwo z nimi.
Odcięłam mu główkę.
O, udało się. Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Jep, z buta.
A tu jesteś, parówo.
To już wszyscy?
Chyba wszyscy.
Mhm.
Łatwo z nimi poszło.
No ty parówo.
No ile ich tu jest?
Już kurwa po
Ale się palą.
Ja pierdolę, Kilian! Było czekać jeszcze dłużej. Wahałem się, jednak wolę nie wtrącać swoich wzorców nad ranem. A teraz poszli stąd. Daj spokój, przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz. Skąd ty to? Rzadka rzecz. Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
O!
A ten to kto?
Kolega z pracy. Dobra, pielgrzym, no.
Jesteś tu. Jak się tu dostałeś? Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść. Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he? Dałem mu inhibitor. Przeżył. Oszalałeś? Potrzebuję biomarkera. Nie mam. Bzdura. Poważnie. Sukinsyn.
No i problem.
Właśnie nie wiem, co teraz dać.
Ja sobie dałem te pierwsze. Po lewej.
Hmm?
No.
Został szpital. Wolałem tego uniknąć. Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co? Wystarczy lampa U V. Wrócę po ciebie. Czekaj. Hakon, dlaczego mu pomagasz? Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Ja? Tak. Ale ty... Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Okej.
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście.
Kryjówka Kiliana. Nowa bezpieczna strefa. Są tu jakieś rzeczy ciekawe? Tu coś leży. Nie mogę tego wziąć. Bo jak jego nie będzie, dopiero mogę coś zabrać. Nagranie. Dobra, poczekaj do rana.
Mm, kolejne sny.
Poczekać do rana, nie?
Tak.
E, bardzo śmieszne. Udało ci się?
O nie.
Dokąd mam iść?
Okej. Dobra. Teraz mogę tutaj to wziąć? No, o, mogę. Eksploracja nocą. Pełne miasto zarażonych bezpiecznie jest. Wtedy przemieszczać się głównie po dachach. Unikaj patrolujących oko unikaj patrolujących okolice przemieńców. Jeśli cię zobaczą, zaalarmują innych zarażonych i rozpoczną pościg. Podczas pościgu rozglądaj się za kryjówkami na dachach lub schroń się w świetle U V.
Nie!
Okej, co?
Bez sensu.
Hmm, już bardzo dobry pomocnik. Teraz tak masz ranek.
Aha, my dopiero po tej misji możemy grać razem.
Tak?
Mhm.
Masz dzieci? Przykro mi.
Dobra, to lecimy na ten szpital. Dobra. Medical Center. A tam jest wejście. Dobra, skaczemy. A, lipa.
Autobus? Drzwi są zamknięte, więc jest spora
Dobra, tu już jest ten autobus. Szybko, oni tu zaraz jakieś zombiaki zjedzą.
Gdzie tu jest ten autobus?
Po lewej stronie od wejścia.
No nie, już mi tu zombiaki wlazły!
To zabiję. Są bardzo łatwe zombiaczki. Dobra, jest tu coś, co mi się przyda, nie ma nic. Dobra, to idziemy za flarami.
Hej! Ten budynek, co? G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się...
Czy jest jakaś...
A po co ja miałam wejść do tego autobusu?
Żeby się dostać do szpitala.
I co z tego wyszło?
No dobra.
Okej, dobra, jak się tam dojść do niego. Pyk. Dobra, hop.
Prawie, prawie. Nie mamy dużo czasu, trzymaj.
O, gdzie on porasta? Tam jest. Dobra, to jest ten kosz. Pyk. Tu coś jest. Ale nie kosz.
Umiesz otwierać zamki? Jasne, najlepiej kluczem. A jak nie masz klucza? Hakon, przeszedłem tysiące kilometrów. Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi? Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty. Mam trochę złomu. Możesz z tego zmontować wy...
Okej, schemat wytrych. Mm, dobra, trzeba wytrychy stworzyć. Wow, ej! Ja tyle złomu zbierałem, nie? Że ja na ten moment mogę stworzyć ze wszystkiego, co mam, sto siedemdziesiąt dwa wytrychy.
No. No ale ja też.
Nice.
Widzisz, nie jestem taka głupia.
Nie, na razie stworzę kilka, no. Trochę szkoda tyle złomu marnować. Tak myślę.
To ile robisz?
A tak z dwadzieścia myślę, że zrobię. Więc myślę, że na razie mi nie będzie potrzebne. Przynajmniej na razie.
Dobra robota.
Dobra. Otwieranie zamków. Poruszanie, a przekręcanie. Jak w poprzednim Dying Light'cie w sumie.
Dobra, mamy.
Kuźwa.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy. Nie miałem wyjścia. Musiałem się znać na rzeczach.
O man.
Okej. Dobra, tu... Uuu.
A, co jest?
To ja cały czas przeszukuję i rzeczy szukam.
O nie.
Pyk na górę. Hop. Wydawało mi się, że ja tu mogę jakoś przejść, a nie. Wydawało mi się. Hop. I teraz tu hop i hop. Dobra. No, dawaj.
Dobra. Nic z tego. Chodźmy. Tędy.
Okej.
Przed nami. Bądź cicho.
Dobra, otwieramy. O, Aidenowi się coś wspomina.
Mia? Ej, gdzie jesteś? To bardzo zły pomysł, Mia. Gdyby był dobry, byłoby nudno. Co ty robisz? Mia, nie po ścianie. Nie gadaj, daj łapkę.
Uuu.
Aiden? Wszystko gra?
Na pewno? Szczerze.
Ten szpital. Dobra, damy to.
Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem. W placówce G R E? No, jest parę takich w mieście. Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia. Był tu niejaki Waltz. Sam nie wiem. Mam straszny mętlik. Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością. Luz. Znajdziemy marker i znikamy. Chodź.
Okej.
Dzięki.
Jezu, jak mnie denerwuje to, że te dialogi ucina.
No mnie też to denerwuje i nie wiem, od czego to zależy. Także dobra, drodzy widzowie. To by było na tyle w tym odcineczku. Tak.
Mhm.
Widzimy się w kolejnym odcinku Dying Lighta, także oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na naszego TikToczka i na Instagrama. Tak.
Tak.
Tak, widzicie, kamermenka potwierdza. I trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.
Adios. <laughs>
<laughs>